Dzień dobry bardzo, witam ponownie w pracowni. I tu właśnie są obrazy, które wróciły z Muzeum Zduńskiej Woli. Dzięki uprzejmości mojego przyjaciela Jacka Winkiel. Ponownie będą mogły być tam na górze zawieszone u mojej córki i zięcia, bo to są ich wypożyczone obrazy od nich. Także współpraca bardzo trwa. Ja odebrałem te obrazy na tym Biennale, co teraz było w Filharmonii Łódzkiej. Tu jest katalog z tego Biennale, bardzo dobrze wydany, które bardzo dziękujemy. I jest oczywiście katalog do tego, ale został u mnie w domu. Także niech moc będzie z nami. Trzymajcie się zdrowo. Dziękuję ślicznie.